Witam Państwa. Brokuł jesienny, gdzieś około dwa i pół tygodnia po posadzeniu. Już dosyć ładnie ruszył. By trzeba było wysypać dawkę azotu. Można to zrobić przy roślinach i wtedy wysypujemy około stu kilogramów saletry amonowej lub dwustu kilogramów saletry wapniowej, w zależności od tego, co mamy w glebie. Producent tutaj podlewał, bo dawno nie padały deszcze. Deszczownia już doszła do końca, nie widać, ale jest świeżo podlane. Najprawdopodobniej z powodu tego, że chce położyć herbicyd. Jeżeli chodzi o szkodniki, zaprawione Verimarkiem, więc nie ma jakiegoś większego problemu z mączlikiem. Trochę oczywiście owadów pewnie jest. Yy, Tutaj trochę widać, ale larwy, które będą się wylęgać, będą zabijane, jak zaczną żerować, więc tutaj nie powinno być jednak jakiegoś większego problemu. Co to jeszcze można zrobić, żeby ten brokuł troszeczkę lepiej ruszyć? Więc można opryskać produktem ALGAREN Twin z dodatkiem Nutrigreenu, czyli aminokwasów. Wtedy będzie rozwijał się korzeń, jak również część nadziemna. I dalej obserwować, co dzieje się ze szkodnikami.